Wielkie brawa dla naszej drużyny, ależ emocjonujący ten turniej. Mógłbym opowiadać to, co mówiłem na antenie, ale to czas by nam się wydłużył. Ale wielkie brawa, ekscytujący mecz, mecze toczone i dzisiejsza wielka walka z Olimpią Kluż o awans. Przypomnijmy,
Tak, na portal.
3-1 wygrana dzisiejsza bitwa po bramce Aleksandry Sikory i dwóch bramkach Katarzyny Daleszczyk. Dalej opowiadać, ale teraz czas na wręczanie nagrody, a tutaj tą wielką przyjemność będzie miał wręczyć tą nagrodę nasz dyrektor turnieju, pan Wiesław Banias. The director of the UEFA Tournament 2016 in Konin, Wiesław Banias. I już widzimy pan Zbigniew Piciarczyk i pan Tomasz Senkowski wraz z nagrodami od miasta Konin. I już dostrzegam, że Justynka coś szykuje. A oczywiście przekażę nagrody panu wiceburmistrzowi Wrześni, panu Karolowi Nowakowi, który wręczy teraz upominki od miasta Wrześni. I pan Marek Grabski wraz z nami również sekretarz klubu Wiktoria Września.